W rytm walczyka serce śpiewa, kochaj mnie. Bez miłości świat nic nie wart, kochaj mnie. Każda kwitnowego we mnie ciebie chce, więc weź miłości wzajemnie, kochaj mnie. Jamme, jamme, koppa moja, jamme, jamme, koppa moja, funi, funi, funicula, funi, funi, funicula, koppa moja, funi, funi, funicula. Funi, funi, funicula, funi, funi, funicula, koppa moja, funi, funi, funicula.
Choćby i godzin sto, choćby się miało to zakończyć, Bóg wie czy. Już wiem, że on ma wdzięk tak spontaniczny i urok ma i czaru moc. I jeszcze wiem, że z nim naprawdę mogłabym przetańczyć całą, całą noc.
Dobry wieczór Państwu, drodzy muzycy, maestro. Przede wszystkim chciałem podziękować panu Cezaremu Nelkowskiemu za tak piękne prowadzenie tego wspaniałego wydarzenia. Szanowni Państwo, tak sobie myślę, może będziemy świętowali kolejne rozpoczęcie nowego roku, ale we wrześniu będziemy rozpoczynali rok szkolny, bo wtedy będzie na pewno cieplej za oknami. A plus będzie taki, że w tym roku będziemy dwukrotnie świętowali, więc może warto nad tym się zastanowić.
Szanowni Państwo, tak czy inaczej, tak jak w muzyce, e, zarówno mamy tempo szybsze, jak i wolniejsze, tak samo i w życiu różnie e, ten dzień, ten rok cały nam się rozkłada. Ja życzę tak, abyście Państwo przez ten cały najbliższy rok mogli przejść tempem takiego walczyka, przepięknym kolorem barw, który można usłyszeć w muzyce, który można sobie było wyobrazić chociażby przez te kilkanaście, kilkadziesiąt ostatnich minut. A jeśli zdarzą się waśnie, no bo nie ma co ukrywać, że to życie jest nie tylko kolorowe, czasami zdarza nam się również pokłócić, to kłóćmy się tak, aby z tego zawsze wynikało coś dobrego. Życzę Państwu w imieniu wszystkich organizatorów, pana burmistrza, księdza proboszcza, dużo zdrowia na najbliższy rok, no i jak największej liczby spotkań podczas wydarzeń chociażby takich jak te. Przy okazji wszystkim, którzy przyczynili się do dzisiejszej, do organizacji dzisiejszego wydarzenia, również bardzo serdecznie dziękuję, zarówno artystom, jak i tym, którzy są po drugiej stronie i realizują dzisiejsze wydarzenie. Bardzo serdecznie dziękuję, oddaję Państwu głos, bo to naprawdę jeszcze kilka dobrych utworów z tego, co wiem, jest przygotowanych.